Co tam?
Miałeś kogoś?
Nie, mówię, nie ma nic.
A.
Jeden nie żyje.
Gdzie?
Na helikraszu. Nie wiem, gdzie drugi.
Biega.
Koło niego biega.
Za helką wbiegł.
No dobra, gdzieś tam za helką jest.
Gdzie? Obiegać?
Nie, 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 bo ja nie widzę go. Jeden leży.
Zombie biegnie.
Zombie koło helki, ale coś nie agruje się na niego.
O, poszło. Poleciało.
No. O, jest za helką, widzisz?
Aha.
Dawaj go, dawaj go, teraz biję go.
Lecim?
Leć, leć, ja będę patrzył, kurwa, tego. Gdzie on jest, żeby ci nie uciekł, nie? A ty go obiegaj.
Mhm.
Drugi Z do niego leci. Dawaj, dawaj, jest okazja.
Masz go?
Strzela, strzela go do zedu. Jest za helką cały czas.
Widziałem go przez chwilę.
Mhm.
Leży.
Nie ma, że zabity jest. Dobra, fala waliłeś?
Tak.
To gitara. Pięknie.
Lutować?
Lotuj na szybkiego.
Ty! Tu są trzy trupy.
A to dwóch naraz zdjąłem.
To ty?
No.
No trzy trupy leżą.
Nie, to Z1. No dobra.
To nie jest mój, to nie jest mój, to nie jest mój.
Dobra. No dobra. Sida mieli. Mawina.
Na szybko.
Dobra.
Ty, ale to na szybko, bo jest, wiesz.
Ja już uciekam.
Okej. Tam ci coś mieli?
Bo lagi strasznie lagi mam.
Tam ci coś mieli?
Którzy?
No, dwóch było.
No to ja jednego lutowałem. Nie, tam jeden Z leżał.
Nie.
Tak?
Od kiedy Zedy mają broń na plecach?
O kurwa, no to zobacz go, bo ja nie patrzyłem.
No to już moment.
Straszne lagi mam, ty.
To dwóch zdjąłem, ty. Bo coś dwa komunikaty były. A czekaj, zapiszę.
No to dwóch musiałeś jednym strzałem ściągnąć.
Bo kurwa... Jak on by tu leżał? Chyba że ktoś inny by go zabił. I leżał już.
Nie wiem, może wcześniej, no. Ale dowiemy się z filmu.
No.
Pilnuj, pilnuj mnie. <laughs> F smych. A nie, to Z jest. Tak, dobra. Sorry. <laughs> Ty, ale tu leży Scar.
No to dawaj, dawaj. No dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie mam miejsca, wiesz.
No, staram się to zmieścić. Jak się obsrałem much. Jest fal.
Dawaj, dawaj. Tamtą stronę widzę, nie? Twoją. Mniej więcej.
Mhm.
Ale już innych, kurwa, boków to nie widzę, bo krzaki mam około siebie.
No dobra, spoko.
A ty już odszedłeś od tego, czy jeszcze lutujesz?
Nie, leżę.
Aha. Ale wyłapał.
No ładnie zebrał. W głowę.
Ja 400 metrów. 400 metrów miałem ustawione.
No to źle miałeś. <laughs>
No.
A ten miał Siga.
A, ja już lutowałem.
Dobra, spadam stąd.
Nie masz tłumika do tej broni?
Do fala?
A, na fale nie ma.
No właśnie.
Pasowałoby, żebyś miał co innego.
No już mam Skara.
O, to już mam tłumik zemki, pasuje do niego chyba.